Jedni kupują mieszkanie, inni budują dom. Są też tacy, którzy kupują stary wiatrak, aby stworzyć w nim mieszkanie. Gdy Napoleon Bonaparte miał dwadzieścia pięć lat, w małej polskiej miejscowości będącej pod zaborem pruskim zbudowano ten oto wiatrak. Rok później Polski nie było już na mapie, powróciła po stu dwudziestu trzech latach. Później była druga wojna światowa, lata głębokiej komuny, ale wiatrak jak stał, tak stoi do dziś. Bardzo solidna konstrukcja. Zawsze kiedy widzę takie budynki, zastanawiam się, kim są właściciele, że zdecydowali się rzucić sobie wyzwanie stworzenia w takiej budowli domu.
Dwa lata temu byłem tutaj na majówce. E, piękny maj, piękne bzy kwitły i przejeżdżałem na rowerach i zobaczyłem ten wspaniały wiatrak. Zakochałem się, jak go tylko zobaczyłem, i nawiązałem kontakt z właścicielem tego wiatraka, z panem Antonim, e, który udostępnił mi mm, wejście, pokazał, przedstawił ten wiatrak. I pomyślałem, że musi być mój, ja będę tym Don Kichotem, będę tutaj spędzał swój e, czas na ziemi i po prostu zostałem tutaj.
Witam Państwa w wiatraku Koźlaku. Wziął on swoją nazwę od tej skomplikowanej drewnianej budowli, czyli kozła. Ten kozioł trzymał w pionie belkę, dookoła której później obracał się cały wiatrak względem wiatru, tak aby najwydajniej warunki atmosferyczne wykorzystać. Na parterze mamy cztery kwarty. W dwóch z nich znajduje się łazienka oraz kuchnia, a dwie następne za ścianą to hydrofornia i pomieszczenie gospodarcze. Aranżowanie przestrzeni w takich budowlach, które nie były konstruowane z myślą o celach mieszkalnych, jest dużym wyzwaniem, ponieważ są bardzo nieforemne, czasem ciasne. I tak tutaj mamy dosyć płytki blat, a z tej strony bardzo głęboki, ale jednocześnie wąski. Wąska jest w ogóle kuchnia, bo z jednej strony mamy kozła, a z drugiej schody. Za to łazienka, którą znajdziemy za tą ścianką, jest bardzo przestronna. Na piętro wchodzimy schodami, których pierwotnie tutaj nie było, ponieważ na tę kondygnację można było dostać się schodami z zewnątrz przez te drzwi. Było to pomieszczenie gospodarcze, ale dziś jest sypialnia. No i wyobraźcie sobie, że w nocy musicie wstać, żeby zejść do kuchni lub do łazienki. No wychodzenie w nocy na zewnątrz jest mało komfortowe, więc powstały właśnie schody. Mamy tutaj też elementy konstrukcyjne, belkę dębową, ponad dwustuletnią. Ten pionowy słup podtrzymuje cały wiatrak i dookoła tego słupa się obraca. Co więcej, mamy na ścianach też historyczne dowody tego miejsca, fotografie, a na jednej z nich pierwszy właściciel wiatraka, pan Stanisław Młynarz.
Wchodzimy na ostatnią kondygnację, a tutaj wiatrak odsłania całe swoje piękno w postaci tego skomplikowanego mechanizmu, którego działania wam nie wytłumaczę, bo się nie znam. Ale mogę jedynie powiedzieć, że za tamtą ścianą znajduje się skrzydło wiatraka, które napędzane siłą wiatrów w pewnym momencie powodowało, że ten oto kamień młyński się obracał i rozdrabniał ziarno na mąkę. Tak było kiedyś. Dzisiaj mamy tu dużą sypialnię, łoże małżeńskie i małe drzwiczki, po uchyleniu których mamy widok na okoliczne lasy i jezioro Brańskie.
Wymiary wiatraka to u podstawy osiem metrów, wysokości około trzynastu do czternastu metrów i powierzchnia użytkowa to jest około stu czterdziestu metrów kwadratowych.
Teraz popatrzcie na ten wiatrak i wyobraźcie sobie, że jest obłożony grubą warstwą dwudziestocentymetrowego styropianu i pociągnięty pastelowym tynkiem. Straszna perspektywa, prawda? Na szczęście ze względów prawnych było to niemożliwe. Niemniej jednak ocieplenie tak dużego budynku jest karkołomnym i drogim zadaniem. Między innymi z tego względu ten wiatrak pełni dziś funkcję domu letniskowego. Możemy wobec tego sądzić, że jego aranżacja była niedroga.
Koszt remontu to jest około stu pięćdziesięciu tysięcy. Najdroższe faktycznie było zadaszenie, dobranie przede wszystkim specjalistów, którzy mogą pracować na takich wysokościach, bo jest ponad trzynaście czternaście metrów. Wyposażenie łazienki, kuchni to jest też około koszt pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy złotych, który trzeba było doprowadzić nową elektrykę, nową instalację wodno-kanalizacyjną. To są koszty, które poniosłem. Myślę, że kupując ten wiatrak nie zdawałem sobie sprawy z ogromu potrzeb jego konserwacji. E, troszkę mnie to przerosło, natomiast powoli staram się go remontować, zadbać o niego, żeby faktycznie wyglądał tak, jak należy. I to miejsce staje się co roku chyba coraz bardziej piękniejsze i coraz bardziej jestem z tego zadowolony.
Zawsze podziwiam ogromną odwagę i wyobraźnię właścicieli, którzy decydują się takie budynki adaptować do celów mieszkalnych. To za każdym razem ogromne wyzwanie, bo nigdy nie mamy pewności, czy uda się osiągnąć efekt końcowy i ile przeszkód przyjdzie nam po drodze pokonać.